Did you ladies have fun?
Yeah.
And you, Marceline?
Yeah, yeah, yeah!
Yeah? 6:35, pobudka, zaraz muszę budzić dziewczyny. Spędźcie ze mną dzień jako mama w Stanach Zjednoczonych.
Dum, dum, dum.
What's gonna be for breakfast?
Pancakes home.
All right, I'm ready. I'm gonna go make them. Will you come down?
Yes.
Okay, we'll see you down there. Good morning. Let's get you guys outside. Come on, let's go. Let's go. You look so cool.
You look so
You look like a cool little rock star. Where are the chocolate chips? Over here? I think maybe I put them on the other side. You know what it's time for? For you to brush your hair. Oh, it's... Olivia has a brush and you have a... Oh, I think I burnt it a little. How did my pancakes come out?
I haven't tried a single one.
You haven't had a single bite? You already ate yours all. You're so fast. You want another one?
1 out of 1.
1 out of 1? That's a good one. Hold this one. Perfect. Okay. Nawet zdążę sama zjeść.
Hold my hand and never let go, never let go.
Bye bye! Okej, Oliwia już podrzucona pod szkołę. Marcelinka dzisiaj nie ma przedszkola. Może pójść na żłobek, ale zdecydowała, że nie chce pójść, bo dam jej wybór nie pójść i zostać w domu ze mną. Are you doing? You're rocking and rolling?
Ooh.
Ooh, that's a nice one. I like it.
I saw SpongeBob, but I didn't.
The yellow one?
I think I like the yellow one more.
The yellow one? I think I like the yellow smell more too, but I think the pink one might be better for my hair. The yellow one smells so much better, right? Broccoli.
Look.
What else do we need? Potatoes.
Potato.
Okay.
And this one.
There's two. All right, are the potatoes going to stay here or should we put them in back so you can sit here? Oh, it's windy.
Close it.
Why are we getting glow sticks? For the dance? So we're getting a necklace and some bracelets. Yeah? 50%.
Ja muszę trochę pracy porobić i chciałabym, żeby Marcelina miała jakieś zajęcie, które nie jest siedzeniem przed telewizją, więc pochowam jej te zabawki po domu i powiem jej, że się schowały jej zabawki. Nie wiem, czy to zadziała. Nie wiem. Spróbujemy.
It's a baby!
How did the baby get there?
I don't know.
How many do you have so far?
1, 2, 3, 4, 5.
2. 5. Wow. I think you have 2 more. Oh, in the garage? Oh. Maybe.
I'm scared.
You're scared? Maybe he's scared too.
He's not in there. Oh, he is!
He is? Where is he?
Up here.
Oh, okay. I think I have to help you. Do you have him? You got him? Oh, you got all of them. Good job.
Oh my God.
What else do you want besides cereal?
Pelosi.
Parówki? Jest taki obiad trochę po polsku, trochę po amerykańsku. Chciała płatki śniadaniowe i parówki. Proszę bardzo. Drugie danie dla pani. Co się mówi? What do you say?
Thank you.
Welcome. Plan z zabawkami hide and seek się udał, ale ja <laughs> niestety nie zrobiłam żadnego zadania, bo mnie to, znaczy żadnej swojej pracy, bo to mnie tak rozczulało patrzeć, jak się bardzo tym cieszyła. Poddałam się tej roli i włączyłam film. How was school today? Huh? What?
In her purse.
I think he went for a walk.
Yeah, let me know because if not, maybe somebody else could use them. I just feel like I don't want to waste them. There's Alex's friend lives there, so if anything, yeah, no, of course, because I mean, you guys were supposed to be there.
Yeah. Okej. I później posprzątacie, tak? Obiecujesz. Mam to nagrane. Okej. Marcelina chodzi do przedszkola 4 dni na tydzień, po 2 godziny, bo tak jest po prostu, taki jest program w Colorado, że mają za darmo 8 godzin czy jakoś tak na tydzień. Po czym zabieram ją, zabrałam ją wczoraj do żłóbka i dzisiaj właśnie, skoro jest piątek, nie miała tego przedszkola, więc została ze mną cały dzień. So that's your glow in the dance party outfit?
Yeah.
Okay. Marcelina, I hope you're going to put some pants on, okay?
Okay.
Because it's going to be cold in the evening. And I heard you like to sing Sto lat.
Sto lat, sto lat.
Niech
Nie,
żyje nam.
żyje, żyje nam.
Oh, that's really wet and difficult to do. Oh, Zorro. Zorro, get out of here. Smack your lips together.
Yeah.
Okay. Okay, I think that's okay. What are you getting ready for?
The glow in the dark dance.
I think it looks super cool. Oh my gosh. Oh, you were so close, Olivia. You were so close. What'd you get? What'd you get, Olivia? Marceline, you want one? Do you want to walk with me so we can win one? Marceline, are you a lucky duck? And did you win right away? You want to go play?
Yes.
Okay, go ahead. Bye. Is the cupcake delicious?
What is its name called?
All right, let's say goodnight. Good night.
Good night.
Dobranoc.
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 Pa, pa.
Papa.
Czas na film.
7:30.
7:30? Why did you come so early?
<laughs>
Pancakes are life, pancakes forever. Okay, you can put it in the purple bowl. Are they the best pancakes ever?
Yeah. Yeah.
Perfect. This one's Sammy?
Uh-huh.
Did you name her?
Yeah.
And who's this?
Zora.
They're like always kind of fighting, huh?
Yeah.
Nie wiem, czy się bardzo lubią, czy nie, bo cały <laughs> czas tak się jakby czubią. Jak się do jednego przytulam, to drugi wskakuje.
Money.
Po prostu tak cały czas chcą to, co drugie ma.
Mary mommy.
Right? They're always like fighting for attention.
Yeah.
Jeden z moich ulubionych sklepów w Colorado Springs, czyli Who Gives a Scrap. Jest to sklep second hand z wszystkimi takimi craftowymi rzeczami. Jest to super pomysł. Sew your own Halloween costume. Show it on Marmar again. It looks so good. What are you gonna make with the feathers?
Something.
Something?
Y'all can see it when I'm done.
Yeah, I can hold it. Mają tu wszystko do jakiegokolwiek hobby można sobie wyobrazić.
Now I can stop.
Naklejki, sekwiny, koraliki,
I'm gonna push. I'm gonna push. I'm gonna push.
znaczki. Okay, you can push.
Show me what you need.
I want to find, oh, hot glue guns mają na przykład.
<laughs>
Kleje. I want to find like a hand, like, oh, I forgot what it's called, like a door handle.
Okay. I'll go a handle for you. I can't crash into anything. See?
Okay.
Here's a door handle.
Your mom's favorite place, right? She's always buying fabrics and making quilts. To jest ulubiony pokój mojej siostry i w sumie od niej wiem o tym sklepie, bo ona robi patchwork, więc kupuję tu zawsze materiały.
I'm gonna stop very fast. Sorry.
What about bracelets?
Crack.
What kind of craft?
Actually,
Są też pokoje właśnie do robienia tych hobby. Marceline, you liked this room, huh? You picked it. Bardzo łatwo spędzić bardzo dużo czasu tam z dziećmi, bo jest bardzo dużo rzeczy do zobaczenia, więc jakby super sposób na spędzanie czasu też dla mnie. Jeszcze przed nami zrobienie crafts, które sobie wymyśliły. How do you like it? Trójkąt.
toy boy.
What has the shape of a trójkąt? Co ma kształt trójkątu?
<laughs>
Wachlarz.
Like
Pokaż palcem, pokaż palcem. Koło.
cool.
Yeah, those are koło, but what about at the top? Co ma kształt kwadratu? Obrazek, kromka chleba. Okej. Kwadrat. Prostokąt. Very good. Pszczoła.
Pszczołę.
Ul.
Hola.
Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, bo jakby dziecko nie ma cierpliwości. Ja jakby dobrze znam te rzeczy, ale jakaś taka pewność w tym nie ma i to jest po prostu męczące, więc współczuję wszystkim rodzicom.
Hola. Wait,
Why do you go so fast? I can hardly keep up. I think you're doing a good job. Are you feeling better, Olivia? Did you hate that homework? Yeah, I know. I'm sorry. Wykończyło mnie to. <laughs> Po prostu tak, ja muszę coś zrobić, żeby się zrelaksować. Po tym doświadczeniu nie zazdroszczę rodzicom z dziećmi, które po prostu nie chcą się uczyć tego drugiego języka. My robiliśmy to zadanie tak z 2 godziny, jeśli nie więcej. Ona wszystko robiła, żeby tego nie robić. I co, zmusisz dziecko do mówienia? Dobra, to mów, no to szepcze, no to tak mówi, żeby nie było <laughs> słychać. Łatwo jest tak patrzeć z boku i mówić, że każde dziecko powinno mówić w drugim języku, bo jest to lepsze dla tego dziecka, ale jest to wojna, jestem zestresowana, jakby mam spięte barki od tego <laughs> całego doświadczenia. Poszłam do parku z nimi, żeby przestała mieć taki humor zły od tego wszystkiego. I rozumiem, rozumiem, bo ja pamiętam to.
Don't want that one.
I wish I had the world to give you, baby.
Alexa, you wanna eat a little big bite? Yeah.
I don't even have the time.
Alexa, play Marceline.
Yeah, you got it! High five! Dobranoc. Jest niedziela, następny dzień, rodzice już wrócili, ja wróciłam do roli tylko cioci, nie opiekuna. Wy jesteście na huśtawce, więc możecie się lekko huśtać. Chciałabym bardzo zniechęcić do oceniania języka osób mieszkających za granicą, czy to są dzieci, czy to są dorośli, ponieważ nie każdy ma tą samą sytuację, to jest tak bardzo proste. I jak dostaję komentarze w stylu moja ciocia mieszka w Stanach już 20 lat i mówi totalnie bez akcentu, to who cares, jakby super, że twoja ciocia przyleciała do Stanów i mówi bez akcentu. Może ma po prostu zdolności do tego, może otacza się tylko Polakami i przyjmuje media tylko po polsku i całe życie ma jakby dalej po polsku, chociaż mieszka w Stanach, a angielski nadal kaleczy, a są inne osoby, które przylatują i od razu są wrzucone w anglojęzyczne środowisko. Czuję, że to tak bardzo szkodzi tym relacjom, <laughs> bo nie pomaga to dzieciom czy dorosłym, czy komukolwiek, który stara się mówić po polsku i nie mówi idealnie i wie, że ta osoba po drugiej stronie ich ocenia, nie znając ich jakby historii. Nie pomaga to nikomu, nie pomaga to uczyć się lepiej po polsku, nie zachęca to do tego. No i też trzeba brać pod uwagę, że dzieci są dziećmi, to też są ludzie, którzy jakby co, nie zmusisz ich do mówienia, jeśli nie chcą mówić, to zamkną usta i po prostu na upartego nic nie będą robić. A to z tej samej rodziny inne dziecko może mieć totalnie inne podejście do tego, więc no. Nie oceniajcie, nie ma sensu w tym. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Pa. Who's a good doggy? Zero? Sammy. Wouldn't have survived that appendix attention, huh? Marcelina lubi sobie oglądać story z Kuby i nazywa go też Kubaska, więc co jakiś czas pytam jej, żeby zobaczyć Kubaskę.
It's tasty. I can't even wait for it.
Can you say that again?
I'm your flower and I love you.
That's cute.